Jak się uporać z tym, że zostałeś oszukany? Niektórym trudno jest uporać się z narcyzem, ponieważ ciężko jest im przyjąć, że zostali oszukani. Jest to jedna z najcięższych rzeczy do uświadomienia sobie. Zostałeś oszukany. Z obecnej perspektywy możesz spojrzeć wstecz i zadać sobie pytanie, dlaczego się na to zgadzałeś? Dlaczego to akceptowałeś? Co sobie wtedy myślałeś? Czemu coś takiego tolerowałeś? Znosiłeś to wszystko, ponieważ nie miałeś pojęcia, z czym masz do czynienia. Nie wiedziałeś, z kim jesteś. Nie wiedziałeś, że jesteś z narcyzem. Byłeś pochłonięty związkiem, miłością, uzależnieniem. Byłeś zajęty ratowaniem związku, starałeś się pomóc, lecz narcyz ci to utrudniał, uniemożliwiał. Robił wszystko, żeby ci nie wyszło. Musisz zrozumieć, że narcyz nie był zaangażowany w relacje tak jak ty. Nie robił wszystkiego jak najlepiej tak jak ty. Zaangażowanie wymaga czasu, energii, poświęcenia. A narcyz jest pasożytem. Narcyz się nie poświęca. To z ciebie chce zrobić kozła ofiarnego, który się poświęci. Narcyz chce mieć całe stado kozłów ofiarnych, które poświęci w imię tego, by żyło mu się lepiej. Narcyz nie chce nad niczym pracować. Chce, by wszystko przychodziło mu łatwo. Po najmniejszej linii oporu. Żaden związek nie przetrwa, jeśli partnerzy nie będą nad nim pracować. Zaakceptuj, że nie wiedziałeś. Zaakceptuj, że zostałeś oszukany. Powiedz sobie, że nigdy więcej nie pozwolisz się źle traktować. Nigdy więcej nie pozwolisz sobie na to, by mieć do czynienia z narcyzem raz jeszcze. Ludzie codziennie są oszukiwani, wykorzystywani, czy to na wnuczka, na policjanta, czy na narcyza. Umów się na prywatne sesje. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.